Witajcie na kanale Historia Zwyczajna. W ostatnim filmie mogliście dowiedzieć się, o czym będzie ten kanał. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak faktycznie wyglądało odzyskanie niepodległości przez Polskę w 1918 roku, a nie tak jak przedstawiają tu różne media oraz publikacje literackie. Aby być na bieżąco z filmikami, zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, żeby ten filmik dotarł do jak największej ilości osób. Zabory trwały 146, a nie 123 lata. Pewnie myślicie sobie, że to teraz żart. Zabory trwały rzeczywiście 146 lat, a nie 123. Zapytacie pewnie dlaczego. Otóż dlatego, że już w 1772 roku zabrano nam jedne z najważniejszych ziem w naszej historii, czyli Inflanty. Znajdują się one na północ od naszego kraju, co możecie teraz zaobserwować na mapce. Stamtąd pochodzi m.in. Władysław Studnicki, jeden z najwybitniejszych polskich polityków z XX wieku, który mógł uratować nas od II wojny światowej, ale niestety ludzie go nie posłuchali. Z Inflant jest również Władysław Raginis, który był kapitanem Wojska Polskiego i zasłynął z bohaterskiej walki nad Wizną podczas kampanii wrześniowej w 1939 roku. Inflanty były kluczowymi ziemiami dla Polski, ponieważ broniły nas od czerwonej zarazy, jaką była Bolszewia. Polska mogła odzyskać niepodległość już w 1916 roku. Kolejny ząg, co? Już 5 listopada 1916 roku doszło na Zamku Królewskim w Warszawie do ogłoszenia aktu 5 listopada, który nazwano oczywiście poprzez datę. Był to dekret o utworzeniu Królestwa Polskiego, oczywiście pod przywództwem Niemców, ale jednak zachowało ono namiastkę niepodległości, o którą chodziło Polakom. Największym zwolennikiem tego dekretu był wspomniany już przeze mnie Władysław Studnicki, który otwarcie mówił o tym, że jest germanofilem, czyli bardzo popierał sojusz z Niemcami i dążył do tego, żeby to oni byli naszym głównym sojusznikiem. Jak twierdził germanofil, siła państwa mierzy się nie poprzez jego wielkość, a poprzez siłę jego sąsiadów, którzy go otaczają. Jednym z głównych założeń tego dokumentu było stworzenie polskiej armii pod przywództwem oczywiście Niemców, tak zwanego Polnische Wehrmacht. Główną rolę odgrywał tu znowu Władysław Studnicki. Jednak jego plany spaliły na panewce już w 1917 roku przez Józefa Piłsudskiego. No w tym momencie się nasz kapitalny przywódca nie popisał, ponieważ odmówił wcielenia Legionów Polskich, które były pod przywództwem austriackim, do armii niemieckiej, znaczy do armii polskiej, która miała być pod przywództwem Niemców. Oczywiście mieliśmy walczyć w szeregach niemieckich, ale byłaby to typowo polska armia z polskimi oficerami, z polską kadrą, no i miała zachować polskie insygnia narodowe, co było bardzo, bardzo ważne dla Polaków. Wcale nie musiał być to 11 listopada. Oczywiście przyjęło się, że 11 listopada już od kilkudziesięciu dobrych lat Polacy w sercach albo naprawdę obchodzą to święto niepodległości. Oczywiście jest to data w pełni umowna. 11 listopada Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu, który dzień wcześniej wrócił z Magdeburga, oficjalną władzę w państwie. Został on naczelnikiem naszego państwa, czyli w pełni rządził. Od lat zastanawiam się, czemu w Polsce tak negatywnie podchodzimy do tego święta. Jakieś piosenki są jakieś takie smutne. Zobaczmy chociażby na USA, gdzie 4 lipca jest to feta na ulicach. Ludzie strzelają fajerwerkami, cieszą się, radują, integrują, a w Polsce jest to wszystko jakieś takie na siłę. No, po prostu spać się chce, jak się to widzi, nie oszukujmy się. Natomiast myślę, że możemy to zmienić my, przede wszystkim młodzi ludzie, możemy jakąś inwencją twórczą się popisać i wskazać, jak możemy obchodzić to święto, żeby było ono ciekawe, żeby cały świat o nas mówił, a nie tylko kilka osób najważniejszych w państwie swoje przemówienia zaprezentuje i z Bogiem tam defilada i no co to ma być? Ludzie, cieszmy się, to w końcu niepodległość, którą nasi przodkowie odzyskali, co prawda walką i wtedy to były dla nich smutne czasy, no ale my powinniśmy radować się z tego momentu i cieszyć się, że mamy dzisiaj tę niepodległość, bo patrząc na inne państwa możemy zobaczyć, że tak wcale nie jest łatwo jej utrzymać, a tym bardziej ją zdobyć. I myślę, że nie fajnie byłoby być dzisiaj pod okupacją jakiegoś państwa. Na odbudowę państwa były trzy koncepcje. Na lekcjach historii nie wiadomo czemu wpajają nam, że mieliśmy tylko dwie możliwości rozwoju państwa. Pierwsza to była inkorporacyjna, zaprezentowana przez Romana Dmowskiego, który pochodził z endecji i w skrócie można ją opisać mniej więcej tak. Polska dla Polaków, ziemia dla ziemniaków, tak jest! Było to typowo narodowe podejście, które miało polegać na tym, że tam gdzie nie ma 60% Polaków w danej miejscowości, to automatycznie z Bogiem, żegnamy te tereny. No, a jak wiadomo, na takiej Litwie Polaków było mniej niż 60%, załóżmy 59% i co? Już nie mogli tam mieszkać. No, według mnie trochę chore podejście i kompletnie niezrozumiałe, bo Państwo powinno być jak największe i powinno mieć jak najwięcej terenów, silnych terenów, a tereny litewskie, czy chociażby Inflanty, o których już wspomniałem, no nie dość, że dały nam wspaniałych i w sumie najwspanialszych ludzi w całym naszym kraju, to jeszcze odgradzały nas od Rosji. A im dalej w głąb Rosji się przesuwamy, tym Rosja ma mniej terenu, co jest logiczne, czyli ją osłabiamy, a my zyskujemy, czyli to po prostu Polska staje się coraz silniejsza w tym starciu. I nie wiem, kim trzeba było być, żeby tego nie ogarniać. Następnie możemy powiedzieć o nieco lepszej idei federacji zaprezentowanej przez naszego genialnego wodza Józefa Piłsudskiego. Miał on w swoim zanadrzu dwa plany. Pierwszym była oczywiście ideologia federacji, która polegała na tym, że Polska po prostu wyzwoli kraje typu Ruś, Białoruś oraz Litwa i staną one się dla nas takimi państwami, które będą naszymi po prostu sojusznikami, a my będziemy świadczyć dla nich jakby ochronę, a one będą nas ochraniać przed Związkiem Radzieckim. W zamyśle była to bardzo dobra propozycja, ponieważ dawała nam barierę od bolszewii, jaka była potężnym zagrożeniem dla całego świata. Niestety Piłsudski postanowił zrealizować trochę uboższą wersję planu, bliższą idei Dmowskiego, o której już wspomniałem. No i potoczyło to się jak potoczyło. 17 września 1939 roku. Chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, jaka to data. No i wreszcie doszliśmy do sedna tego problemu, czyli do trzeciej metody, jaką była Unia. W zasadzie ona się dużo nie różni od federacji. Główną różnicą jest to, że my jako Polska wchłaniamy Litwę i Ruś oraz Białoruś, ale jakby nie stwarzamy im problemów z tytułu tego, że mówią sobie po litewsku, czy tam po prostu po swoim jakimś języku bliższym ich sercu. Oczywiście myślę, że to była o wiele lepsza metoda na rozwój naszego państwa. Dlaczego tak sądzę? No, mamy barierę, ale też nie mamy takiego poczucia, że mogą nas w pewnym momencie nasi sojusznicy zdradzić. Stanowiliby oni jakby część naszego kraju, co można bardzo łatwo przywiązać do Rzeczpospolitej Obojga Narodów. I właśnie w tym momencie Polska była najsilniejsza, bo wyglądała tak, a dzisiaj wygląda tak. Sami sobie porównajcie, no i myślę, że możemy zobaczyć, co byłoby lepsze. A jeszcze, żebyście lepiej zrozumieli ten problem, pokażę Wam mapkę z 1921 roku, czyli po podpisaniu traktatów ryskich, kończących de facto wojnę z Bolszewią, którą niby wygraliśmy, ale przegraliśmy.
No i już po pierwszym stresie, po pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Włożyłem w to naprawdę dużo pracy. Starałem się opowiedzieć jak najciekawiej, ale tłumaczy się tylko winny. To już Wy ocenicie, czy to się Wam podoba, czy nie. Ja natomiast mogę Was zachęcić, żebyście zostali na następny odcinek, bo przeniesiemy się trochę bardziej w czasie i porozmawiamy sobie o starożytnej Grecji. Trzymajcie się, siema!